Reprezentujecie Państwo firmy, które oferują urządzenia techniczne i materiały służące poprawie efektywności energetycznej budynków, czyli temu, aby zużywały one mniej energii. dziewięćdziesiąt procent budynków w Polsce to domy jednorodzinne, natomiast dziesięć procent to budynki wielorodzinne. Czy można określić, jakie są straty energii, które ponosi właściciel budynku, e, który jest niewłaściwie zaizolowany? Ile procentowo tej energii ucieka przez dach, okna, e, przez ściany i o ile więcej energii zużywa, e, źródło ciepła, zużywa urządzenie, którym ogrzewamy dom, gdy jest on źle ocieplony?
Tak, oczywiście jest to policzalne. Mój przedmówca nawet wspominał, że źle zaizolowane na przykład okna to może być utrata ciepła nawet do czterdziestu procent. Natomiast skala tego zjawiska w Polsce jest olbrzymia. Parę lat temu były robione takie szacunki, że budynków, które wymagają bardzo dużej termomodernizacji w Polsce jest ponad cztery miliony. Jeśli chodzi o ich straty ciepła, nawet zostały nazwane oficjalnie wampirami energetycznymi. I to jest trochę tak jakby odwrócenie teraz definicji, co to jest ogrzewanie domu. Jeśli zdamy sobie sprawę, że ogrzewanie domu to nie jest dostarczanie ciepła, żeby ogrzać budynek, tylko dostarczanie ciepła, żeby pokryć straty energetyczne budynku. Czyli im więcej ciepła zużywamy i energii elektrycznej, energii cieplnej dostarczamy do budynku, tym, więk-, tym, tym to oznacza, że tym większe są straty cieplne tego budynku. I to jest ta logika, którą powinniśmy przyjąć dla, dla celów naszej dyskusji, w ogóle podejścia do termomodernizacji i, i jakichś zmian energetycznych w, w budynkach. Również legislacja dosyć mocno się zmienia w tym zakresie, zarówno w Polsce, jak i w Unii Europejskiej. Dziś mówimy o tym i to też może zobrazować skalę. Warunki techniczne dwa tysiące dwudziesty pierwszy, które już obowiązują i mają okreś-, których pewne już etapy weszły w życie w poprzednich latach, dziś są zaostrzane, jeśli chodzi o zapotrzebowanie energii dla budynków jednorodzinnych i budynków mieszkalnych. I dziś mówimy o tym, żeby budynek uzyskał pozwolenie na budowę, to zapotrzebowanie dla budynku nie może być większe niż czterdzieści watów na metr kwadratowy w ciągu roku, przy czym mówimy, że jest to średnia wysokość takiego budynku jest dwa siedemdziesiąt. Jeśli teraz porównamy budynek dzisiaj budowany z odpowiednią termomoderni-, termoizolacją do budynku na przykład z lat osiemdziesiątych, to tamto zapotrzebowanie jest cztero-pięciokrotnie większe i może wynieść nawet dwieście watów na metr kwadratowy, a zatem jest to potężna strata i jednocześnie potężne koszty, które przy audytach energetycznych lub przy Przed termomodernizacją można oczywiście policzyć i wykazać, nawet gdyby ktoś zrobił tylko termomodernizację, zostawiając obecne źródło, nie, nie mówię tutaj już o ekologii tylko, ale samej ekonomii, to na pewno to odczuje i będzie w stanie to policzyć. Także jest to bezwzględnie policzalne.
A jakie znaczenie w kontekście tych wspomnianych strat energii mają nieszczelne okna i drzwi?
Jeżeli do tego właśnie dodamy nieszczelne okna i drzwi wykonane w starej technologii, to okaże się, że będzie nas to bardzo dużo kosztowało. W Polsce dominują budynki jednorodzinne o powierzchni średniej około stu trzydziestu czterech metrów kwadratowych. Jeżeli taki budynek rozpatrzymy pod względem strat ciepła i założymy, że okna, które są w nim zainstalowane, są wykonane w starej technologii i posiadają parametr U W w granicach dwóch watów na metr kwadrat razy Kelvin, to okaże się, że przez te przegrody w ciągu okresu grzewczego tracimy około osiem tysięcy siedemset kilowatogodzin. Jeżeli ten sam przypadek rozpatrzymy przy wymienionej stolarce na, można powiedzieć, teraźniejszą, o parametrze U W w granicach zero przecinek osiem wata na metr kwadrat razy Kelvin, okaże się, że w ciągu okresu grzewczego jesteśmy w stanie zaoszczędzić, zaoszczędzić pięć tysięcy dwieście kilowatogodzin. I mówimy tu tylko i wyłącznie o wymianie samej stolarki okiennej i drzwiowej. Te kilowaty, o których, kilowatogodziny, o których rozmawiamy, każdy z nas na podstawie własnych rachunków za energię może przeliczyć na konkretne sumy. Najczęściej będzie to nawet kilka tysięcy złotych w ciągu sezonu grzewczego.
Co jeszcze można zrobić, żeby obniżyć te rosnące rachunki za energię i koszty ogrzewania budynku?
Tak, rozmawiamy tutaj o, o stratach energii. Straty to jest to, jest to, co najbardziej do nas przemawia. I wtedy, kiedy wymieniamy sobie poziomy procentowe, dachy, to piętnastoprocentowe straty, ściany zewnętrzne do trzydziestu, podłogi do, do, do dziesięciu czy nawet piętnastu, to cały czas poruszamy się w jakichś takich obszarach abstrakcyjnych, ale jeżeli sobie uzmysłowimy, że, że suma tych strat przyjmijmy dla, dla budynku przez przegrody zewnętrzne pięćdziesiąt procent, to tak naprawdę uszczuplamy o pięćdziesiąt procent energię, którą kupiliśmy, za którą zapłaciliśmy i w efekcie zamiast ogrzewać nasz budynek, ogrzewamy świat poza tym, tym budynkiem. No a przy obecnych cenach energii e, musimy też pamię-, pamiętać o tym, że, że dużej części z nas nie stać na to, żeby tą energię, która, która jest nam potrzebna, e, e, sobie nawet zakupić. E, warto więc skupić się na tym, żeby te straty ograniczać, ograniczać, dlatego że nikt inny za nas tego po prostu nie zrobi.
Z tego, co panowie powiedzieliście, możemy zapobiec ucieczce niejako ponad trzydzieści procent energii zużywanej przez budynek. A co więcej, istotne jest to, że nie ogrzewamy budynku dla samego ogrzewania, ale po to, żeby właśnie uzupełnić straty energii tego budynku.
Poza niższymi rachunkami i kosztami utrzymania budynku, oczywiście są jeszcze bardzo istotne kwestie środowiskowe. To jest zarówno kwestia czystego powietrza, którym oddychamy, zarówno właściciele budynku, jak i ich sąsiedzi, no ale także kwestie klimatyczne, bo budynki przyczyniają się do ogrzewania się atmosfery i jeśli chcemy walczyć ze zmianami klimatu, musimy także zaadresować temat budynków.